Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Gościem porannego programu Radia Sud jest Rafał Przybył, burmistrz Wieruszowa. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie burmistrzu, prawybory to już w najbliższą niedzielę, ale tak naprawdę przebieg tego mamy już dzisiaj w oświacie szkolnej tutaj w Wieruszowie, bo szkoły, uczniowie uczą się demokracji, uczą się, jak głosować. Nie na kogo, a jak głosować. Właśnie jak to wygląda w waszych szkołach dzisiaj?
To wigilia prawyborów. Wyszliśmy naprzeciw tutaj szkołą i namawiamy właśnie dzieci i młodzież, żeby też wzięli sprawy w swoje ręce.
Świetna sprawa, nauka patriotyzmu, taka żywa lekcja demokracji.
Tak, dokładnie. Już teraz trwają prawybory. Mamy nadzieję, że o 16 będziemy mogli ogłosić wyniki.
Bez względu na to, że na przykład dzieci mogą nie znać polityki, na kogo głosować. Tak, głosują po prostu, żeby nauczyć się głosować, tak?
Tak, dokładnie tak.
A jeśli chodzi o te prawdziwe prawybory, skąd pomysł zrodził się, żeby reaktywować to, co kiedyś było wizytówką tego miasta? Przecież o tym cała Polska mówiła.
Dokładnie tak. To wtedy pan Marcin Palade wyszedł z tą inicjatywą razem z panem Czesławem Wróblewskim i to gdzieś spowodowało, że wszyscy właśnie zjechali do Wieruszowa, wszyscy po prostu zainteresowali się Wieruszowem. Jednak uważam, że politycy, gdy mają bezpośredni wpływ, troszkę zakłócają jak gdyby te wyniki wyborów. My wykorzystujemy jak gdyby tę sytuację teraz, która jest w Wieruszowie, no i wracamy po 22 latach.
Jeśli chodzi o polityków, kogoś będziemy gościć tutaj z pierwszych stron gazet. Ja wiem, że trochę się sprawa skomplikowała, bo śmierć niestety seniora Morawieckiego spowodowała, że wszystkie różne konwencje polityczne w tym kraju zostały przesunięte na niedzielę, więc jest obawa, że jednak ze względu na pogrzeb te konwencje na niedzielę były przesunięte i oni mogą do Wieruszowa nie przyjechać, ale myślę, że i tak swoje każde ugrupowanie będzie chciało zaznaczyć obecność.
Pana Kornelego, to jest. Dokładnie tak, natomiast my od początku wychodziliśmy jak gdyby z takiego założenia, że <clears throat> nie jesteśmy może tak bardzo zainteresowani wizytą polityków, tak? Oczywiście chcemy zaznaczyć swoje miejsce na tej mapie politycznej, chcemy wykorzystać to, że jesteśmy takim papierkiem lakmusowym i takim probierzem. Jednakże oczywiście wysłaliśmy zaproszenie do wszystkich partii politycznych. Mamy już pewnego rodzaju zgłoszenia, jak mówią wszystkie komitety, a będzie tych 5 komitetów, które już zgłosiły i szósty, który jest u nas w okręgu, że jednak niespodzianki będą, jeżeli chodzi o wizytę właśnie polityków. Natomiast tutaj podłoże jest dużo szersze, jeżeli mówimy o wybory. My też chcemy promować wśród naszych mieszkańców to, że każdy głos się liczy, bo oprócz tego, że jesteśmy, tak jak powiedziałem, tym papierkiem lakmusowym, to mamy także taki glejt, że każdy głos się liczy, bo przypomnę wybory prezydenckie, gdzie pan Kazimierz, pan Bronisław Komorowski versus pan Andrzej Duda, 3120 głosów pan Komorowski, 3121 głosów pan Duda, więc Ten każdy głos się liczy.
Jednym głosem chyba tam było, tak?
Niby to było nieprawdopodobne, niedopuszczalne, a jednak się wydarzyło. Ale tak jak powiedziałem, idziemy też dalej i pokazujemy ludziom, że wybory są bardzo ważną rzeczą, ale nie tylko te na kanwie właśnie politycznej, nie tylko te do Sejmu, do parlamentu, ale też wprowadzamy coś takiego jak promowanie chociażby rodzinnych domów dziecka, gdzie chcemy pokazać poprzez naszą fundację Happy Kids, która wybudowała na naszym terenie 3 rodzinne domy dziecka, że to jest jeden z najlepszych wyborów. Oczywiście ten optymalny to rodzina, mama, tata i dziecko.
Na to politycy powinni zwracać uwagę bez względu na frakcję, tak?
Tak jest, dokładnie tak, więc pewnego rodzaju gdzieś te zachowania będziemy promowali. Myślę, że też bardzo ważną rzeczą, którą należy tutaj powiedzieć, jest to, że pomysłem pana Palade i przy moim skromnym udziale jest wprowadzenie do tych wyborów głosowania elektronicznego, gdzie tak naprawdę podczas prawyborów nie ma ciszy wyborczej. Tak, prawybory to tak naprawdę sondaż, zabawa pewnego rodzaju demokratyczna.
Czyli będzie można patrzeć na wyniki, jak układają się wybory.
Dokładnie, już od godziny 8:30 aż do 18:00 do zamknięcia lokali wyborczych będziemy widzieli, jak kształtują się te wyniki. I to jest, myślę, że taki...
Głosujemy w internecie?
Nie głosujemy w internecie, głosujemy w lokalach wyborczych, będą specjalne urządzenia, głosujemy równolegle i elektronicznie, i też w sposób tradycyjny, czyli po prostu wypełniając karty do głosowania. Ale to mówię, tak jak powiedziałem, to będzie widoczne cały czas w trybie ciągłym i myślę, że to jest też taki impuls dla tych leniuchów wyborczych, którzy będą widzieli w internecie, bo w internecie oczywiście będzie można obserwować, to będzie można obserwować wyniki na telebimach, tak?
Podniesie to aktywność.
I kiedy widzimy, że na przykład nasi kandydaci przegrywają, to być może tych leniuchów wyborczych będzie to mobilizowało, żeby iść i oddać głos.
Ja przyznam szczerze, że nie tak dawno nawet odpaliłem sobie stare filmy z tych prawyborów w latach 90. O tym mówiła cała Polska. Faktycznie fenomen był Wieruszowa taki, że tutaj było pokrewieństwo z tymi wynikami autentycznymi w wyborach niesamowite. Tu od procent 2-3 były różnice chyba, tak?
Dokładnie tak, zawsze gdzieś znajdujemy się w granicy błędu statystycznego i to nas no, w pewien sposób pretenduje do tego, żeby taką imprezę i takie wydarzenie organizować. Oczywiście to jest też taki mechanizm promocyjny, tak? My od początku wychodziliśmy z założenia, że zapewniamy lokale wyborcze, namawiamy naszych mieszkańców do udziału w głosowaniu, ale czy przyjadą politycy, czy nie, to już było jak gdyby mniej ważne. Wiemy i jesteśmy pewni tego, że media sięgną po wyniki.
No właśnie, bo przecież to będzie taki największy impuls na ostatniej prostej wyborczej kampanii, bo przecież zostanie tydzień do wyborów tak naprawdę i tutaj wszyscy skupią się na tych sondażach, co przyniosą wyniki Wieruszowa, jak być może jeszcze zaktywować swój okręg dany, swój elektorat, żeby poszli do wyborów. Na to wszyscy będą patrzeć w całej Polsce.
Na pewno tak, natomiast też uważam, że to jest bardzo ważny aspekt i bardzo ważne wydarzenie dla tych kandydatów z naszego okręgu i z naszej gminy, z naszego powiatu, tak żeby wykorzystali jak gdyby to wydarzenie też do promowania własnych osób, własnych list.
No cóż, no też jako gmina Wieruszów mamy takiego pewnego rodzaju niedosyt. Jeżeli patrzymy tak na te satelitarne gminy, chociażby jak Kępno, Wieluń, Ostrzeszów, one zawsze mają swoich reprezentantów w Sejmie, my nie mamy.
Wy dawno, dawno już nie macie ten...
Tak, to wynika oczywiście także z ilości mieszkańców. Zawsze powtarzam, że nawet gdybyśmy całym powiatem weszli na Stadion Narodowy, to jeszcze parę dziesiąt tysięcy miejsc zostanie. Nas jest 42 tysiące, przypomnę. Aczkolwiek mieliśmy już posłów, tak, mieliśmy swoich reprezentantów. To pan Bogdan Pilarski, tak, z Krupki.
Z Bolesławiec chyba tak teraz było.
Tak, Krupka Bolesławiec i w ostatnim czasie pani Elżbieta Nawrocka, która weszła do Sejmu w miejsce pana Łuczaka, tak, który przyszedł do NIK-u i który teraz ostatnio został z tego NIK-u zwolniony.
Która przeszedł do NIK-u.
Także na pewno chcielibyśmy mieć swojego reprezentanta, niezależnie od tego, jaką opcję reprezentuje.
Dlatego pan namawia, żeby zagłosować na swoich z okręgu, bez względu na frakcję polityczną?
Znaczy nie, na pewno trzeba weryfikować swoje poglądy i na pewno trzeba głosować zgodnie z nimi, zgodnie z własnym sumieniem.
Z własnym sumieniem.
Ja nie namawiam nigdy nikogo do tego, na kogo ma głosować, aczkolwiek zawsze namawiam do tego, żeby szedł do głosowania, bo to
Bliska koszula ciału, tak się mówi.
no na pewno tak, to ma swoje oczywiście przełożenie później w przyszłości, natomiast tutaj trzeba patrzeć też nie tylko pod kątem własnego miejsca zamieszkania, ale pod kątem całego kraju, tak, no bo to jest jednak to miejsce, w którym żyjemy, z którym się identyfikujemy i które powinno tak naprawdę być, tak jak pan powiedział, bliskie, bliskie nam.
Panie burmistrzu, wróćmy na moment jeszcze do prawyborów. Zaczyna się to wszystko na wieruszowskim rynku o 13:00. Tam oczywiście oprócz takich typowo zachęcających do wyborów akcentów, również moc innych atrakcji towarzyszących, występy na scenie, będzie gotowanie, grillowanie, tak?
Tak, no będzie to, oczywiście robimy to w formie, tak jak powiedziałem, zabawy, w formie festynu, w formie pikniku.
Pikniku.
Centrum właśnie Wieruszowa, czyli Wieruszowski Rynek, to miejsce, gdzie będzie można spotkać właśnie polityków, ale gdzie też można będzie w pewien sposób się pobawić i zrelaksować. Będą reprezentanci właśnie Hell's Kitchen, którzy będą gotowali. O właśnie, i tutaj bardzo serdecznie namawiam, żeby podchodzić i korzystać z tej.
No obiad do Wieruszowa na rynek, to
Tak jest, korzystać z tej patelni, ponieważ tam dobrowolne właśnie datki będą zasilały Fundację Happy Kids i to, co oni robią, a robią naprawdę fantastyczne, fantastyczne rzeczy. Poza tym oczywiście będziemy to zamykali koncertem. No i tak jest, dokładnie, dokładnie tak.
miły pan na scenie, to tak dla młodych ludzi dużo mówi.
Natomiast jeszcze dlaczego namawiam mieszkańców do tego, żeby szli na prawybory i oddali swój głos? Między innymi na pewno, żeby promowali gminę Wieruszów, ale też, żeby dali sobie szansę wygrać atrakcyjne nagrody.
Co tam, pralka widziałem, tak?
No jest sprzęt AGD, można na pewno.
Wy możecie mieć największą frekwencję wyborczą w historii powojennej Polski <laughs> na tych prawyborach, jak są nagrody, to...
To znaczy nie jest to nowatorski pomysł. Przypomnę, że w latach 60. i 70. też pierwsi głosujący dostawali oprócz goździków także między innymi pralki, dlatego te lokale wyborcze były gdzieś tam od samego rana okupowane. Ale oprócz sprzętu AGD także pewnego rodzaju usługi, z których będzie można skorzystać, można będzie wygrać i kolację, można będzie wygrać i wycieczki, można też wygrać vouchery na innego rodzaju atrakcje.
Wielka scena polityki, dużej polityki, to przedsmak wyborów 2019, wyborów parlamentarnych już w ten weekend, dokładnie w niedzielę w Wieruszowie dzisiaj głosują uczniowie w szkołach. Głosować będzie można i śledzić te głosowanie w internecie, lokale wyborcze, przedwyborcze, prawyborcze, od której czynne? Od 8.
Od 8 do 18, 12 lokali wyborczych.
Czyli tak normalnie.
Zrezygnowaliśmy tylko ze szpitala, ale to nie miałoby żadnego wpływu. Tam to rzeczywiście zawsze kilka osób tylko głosuje, które są.
Wyniki śledzić będzie cała Polska, więc niezwykle ważne, aby wszyscy wieruszowanie ruszyli do urn prawyborczych.
Tak jest, dokładnie. Natomiast namawiam też oprócz tego 6 października wszystkich, tak, także słuchaczy Radia Sud, żeby poszli do wyborów i oddali swój głos.
Żeby poszli do wyborów. Rafał Przybył, jeden z pomysłodawców powrotu prawyborów do Wieruszowa. Dziękuję bardzo, burmistrz Wieruszowa.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.